Hejka wszystkim <clears throat> na moim kanale. Yy, postanowiłem nagrać ten filmik. Aha, dziś będzie film pod tytułem Ciemny ekran. Tylko, że mi popsuła się, dlatego, że mi się popsuła kamera, ale nie o to. Yy, zobaczyłem, że mi spadają subskrypcje. No ale nic na to nie pora. Nie, nie, nie poradzę. Yy, mam swój biznes, yy, rozkręcam go dalej, jak naprawdę go mogę. Yy, dziwnie tak trochę bez, bez, bez pokazywania niczego dalej nie poradzę. Yy, zajmuję się puszkaniem, zbieraniem z puszkami. O, ja już się pokręciłem. Zbieram dalej puszki i złom. Już trzy razy zawoziłem, teraz mam chyba trzy worki puszek już. <clears throat> Teraz niedługo nie będę zawoził, ten złom jakiś dobry mam mieć. I tam pewno zawiozę. A z racji tego, że y, nie, nie idą do góry suby, tylko idą w dół. Było sto pięć, jest sto trzy. Obejrzałem konkurs. Jest za mała aktywność na, kon- na, na zrobienie konkursu. Na kanale zawodowy zbierać puszek. Nagrałem tylko ten jeden film. E, tylko teraz mam tak. Mam swoją rodzinę. Muszę się zająć swoimi zwierzętami. Kury. Potem mam ogród. Czyli zaczyna się sezon. Muszę przygotować ogródek. A złom to ja się zajmuję, tylko nie mam czasu na nagrywanie. Musicie mi to jakoś wybaczyć, no ale nie wiem. Albo usunę kanał Młody Złomiarz. Napiszcie, czy mam usunąć, czy nie. Jeżeli będzie przegłosowanie na tak, no to usunę. No i trudno. No bo no jak wiecie, no. Jest za mała aktywność z dwustu, trzystu na tylko pięćdziesiąt, to... No to co? Co mogę poradzić? Dobra, ja kończę. Yy, może jest marzec, może w kwietniu jakieś tylko dwa filmiki nagram, w marcu na pewno nie oczekujcie, że ja nagram jakiś filmik. To jest chyba, że no nie wiem. Coś mi się trafi, ale dobra, to jest chyba cud tylko. To na razie. Miłego wieczoru.